Dzień dobry. Dzisiaj mam dla Was propozycję pysznego, miękkiego ciasta, które można przygotować na zbliżające się święta wielkanocne, ale również na każdą inną okazję. Wystarczy wymieszać składniki i wstawić ciasto do piekarnika. Do większego naczynia wbijamy trzy całe jajka, dodajemy następnie mąkę kokosową, erytrytol do smaku, trochę soli, płaską łyżeczkę proszku do pieczenia, oliwę z oliwek, może być również inny płynny tłuszcz, a także aromat cytrynowy. Sprawdzi się tutaj świetnie starta skórka z jednej sparzonej cytryny. Wszystkie składniki wystarczy wymieszać przez chwilę ręcznie, nie potrzeba używać miksera. Chcemy uzyskać w miarę lejące ciasto, które odstawiamy następnie na dwie trzy minuty, aby sprawdzić, jak bardzo mąka kokosowa wchłonęła wilgoć. Jeśli ciasto zrobiło się za gęste, dodajemy wtedy dwadzieścia do czterdziestu mililitrów wody, ponownie mieszamy. Ilość dodanej wody zależy od Waszej mąki kokosowej. Lepiej na początku dodać trochę mniej i poczekać chwilę, zobaczyć wtedy, jaka będzie struktura ciasta, a następnie ewentualnie uzupełnić wodę. Teraz połowę ciasta przelewamy do drugiego naczynia i dodajemy łyżkę kakao. Po wymieszaniu otrzymujemy dwa kolory ciasta. Foremkę do babki o średnicy szesnastu centymetrów wysmarowałam wcześniej tłuszczem, aby łatwiej było później po upieczeniu wyjąć ciasto. Teraz wykładam po dwie trzy łyżki jasnego ciasta, następnie ciemnego i tak aż skończą się obie masy.
Of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh,
Tak przygotowaną formę wstawiam do nagrzanego piekarnika do stu siedemdziesięciu stopni Celsjusza na około dwadzieścia pięć minut w opcji termoobiegu. Ciasto studzę przy lekko uchylonych drzwiczkach piekarnika. Chłodne ciasto można oczywiście udekorować według uznania.
ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
W przekrojeniu wygląda tak. Ciasto jest miękkie i elastyczne. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam do wypróbowania przepisu oraz do obejrzenia moich innych pozostałych prostych propozycji.
In the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.